Rozdział siódmy. Kościół domowy. Była wczesna wiosna. Na osłoniętych od północnych wiatrów polach zrobiło się zielono. Zagroda Fiodora Oniszczenki cała pociemniała. Wszystko wydawało się czarne i stare. Dopiero po podeschnięciu na słońcu nabierało bardziej przyjemnego koloru. W niedzielny poranek w dużym pokoju przy długim stole pokrytym nową ceratą zebrała się cała rodzina. Fiodor Pietrowicz usiadł przy stole pierwszy, a obok niego jego najstarszy syn Wania. Dalej po obu stronach stołu usiadło sześciu synów i dwie córki. Na końcu stołu usiadła matka z półtoraroczną dziewczynką na rękach. Ojciec pokroił chleb w cienkie kromki i powinien był pierwszy wziąć łyżkę, co było znakiem do rozpoczęcia obiadu. Ale on zwlekał i wydawało się, jakby na coś czekał. Czy ojciec z synem się umawiali, czy tak po prostu potoczyły się wydarzenia? Ale Iwan wstał i powiedział z przejęciem: pomodlimy się. Ojciec podniósł się ochoczo. Patrząc na siebie, zaczęli podnosić się synowie. Wstały też dziewczynki, przy czym jedna przy tym chrząknęła, a druga trąciła ją lekko łokciem. I tylko matka pozostała siedząc z dzieckiem na ręku. Między ławką a stołem było mało miejsca i nie mogła wstać. Wtedy Iwan podniósł głowę i dźwięcznym głosem powiedział: Boże nasz, pobłogosław ten posiłek, abyśmy spożywali go w imieniu Twoim i dla Twojej chwały. Amen. Kilka głosów odezwało się w odpowiedzi. Ojciec poważnie i zdecydowanie powiedział Amen. Jako ostatni. Usiadł i gdy wszyscy usiedli, wziął łyżkę i zaczął się obiad. To była pierwsza rodzinna modlitwa w domu Oniszczenków. Prawdziwe są słowa. Bez słowa zostali zdobyci. Jedli milcząc. Wszystko było niezwykłe i uroczyste. Tak się ta rodzina jeszcze nigdy nie czuła. Na twarzy ojca można było dostrzec satysfakcję. W milczeniu błogosławił syna. Kiedy obiad się skończył, ojciec nie śpieszył się z wstawaniem. Wania wstał ponownie. Wszyscy dołączyli już bez zaproszenia i Wania znów się pomodlił. Boże, dziękujemy za pokarm. Pobłogosław nam we wszystkim. Amen.
Wszyscy odpowiedzieli tym dobrym i tak nowym w tym domu słowem Amen. Ojciec pozostał przy stole. Wania wziął dziecko od matki i podał jednej z sióstr, a sam razem z drugą siostrą zaczął pomagać matce zbierać naczynia. Kiedy odsunęli ławki od stołu, matka rozłożyła na nim nową świąteczną ceratę. Wania wziął z parapetu Ewangelię, rozłożył i z czcią ucałował. Kiedy uklęknął, za jego przykładem poszedł ojciec, a potem wszystkie dzieci. To było poruszające do łez. Ojciec otarł oczy, a matka otarła łzy rąbkiem fartucha. Iwan otworzył Ewangelię i przeczytał wolno i wyraźnie, tak by wszystkie dzieci mogły zrozumieć. Powiedział im więc takie podobieństwo. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie pozostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustkowiu i nie idzie za zagubioną, aż ją odnajdzie? A odnalazłszy, kładzie ją na ramiona swoje i raduje się. I przyszedłszy do domu, zwołuje przyjaciół i sąsiadów, mówiąc do nich: weselcie się ze mną, gdyż odnalazłem moją zgubioną owcę. Powiadam wam, większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują upamiętania. Odłożył książkę i powiódł wzrokiem po wszystkich twarzach. Ojciec lekko pobladł, a jego oczy stały się bardziej skupione. W dzieciństwie był pasterzem u dziadka Timofieja i widział wiele zadziwiających sytuacji wśród zwierząt, zarówno okrucieństwa, jak i współczucia. Wróciło wspomnienie odległej i smutnej przeszłości. Matka przeniosła całą przypowieść na swoje dzieci. Przypomniała sobie, jak jej szósty synek zniknął z domu, jak go szukali i ile się namartwili z jego powodu. A dzieci, każde po swojemu, ale z równą siłą, żałowały zaginionej owieczki. Wyobrażały sobie noc poszukiwania, radość z odnalezienia, a później niesienie znalezionej na ramionach. Iwan potrafił zrozumieć swoich słuchaczy, bo znał własne serce i gdy zobaczył, jak są pobudzeni i jak zaczyna się praca w ich sercach, zaczął mówić, zwracając się do każdego. Jeszcze raz opowiedział to, co przeczytał własnymi słowami i porównał to do ludzi i do Jezusa Chrystusa.
Obrazowo przedstawił im miłość i odejście człowieka od pasterza, obraz cierpienia, a potem zbawienia. To krew Jezusa Chrystusa zbawia nas i oczyszcza od wszelkiego grzechu. To miłość Chrystusa sprawiła, że oddał za nas swoje życie. On umarł i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Fiodor z trudem się powstrzymywał. Przypomniało mu się bardzo żywo, jak pasł owieczki u dziadka Timofieja i jedna ze stada zginęła. I jak później jej szukał i wołał, a gdy odnalazł, cieszył się i niósł ją na ramionach. Kiedy Iwan skończył mówić, Fiodor nie wytrzymał i upadł na kolana i płakał, nie mając siły powiedzieć ani słowa. Dzieci patrzyły na ojca ze współczuciem. Dwoje najstarszych też płakało. Kiedy Fiodor wylał swoje serce w modlitwie, uspokoił się. Iwan, wziąwszy go za rękę, sam zaczął się gorąco modlić, dziękując Bogu za wszystko, co się dzieje zgodnie z Jego wolą. Od tej pory każdego wieczoru rodzina zbierała się na modlitwę. Iwan czytał z Ewangelii znane miejsca, dzieci pytały, a on wyjaśniał. Zaczęła do nich zachodzić ciocia Katia i niektórzy sąsiedzi. Wkrótce ten czas modlitwy i rozważań stał się bardzo oczekiwany. Tak Iwan poznał radość służenia Bogu słowem i dobrym przykładem. Tak powstała pierwsza społeczność we wsi Osnowa na południu Ukrainy. Domowy zbór rodziny Aniszczenko.